Witaj, Tomaszu, witam wszystkich naszych widzów. Wśród Was na pewno są osoby, które często bywają w swoim regionie na spotkaniach różnego rodzaju, czy to sympatyków myśli wolnościowej, czy też jest okazja, bo przyjeżdża albo pan prezes, albo ktoś też znany, na przykład pan Michalkiewicz. Bardzo często jest tak, że wśród osób, które są na sali, jest jakaś kamera, jest jakieś urządzenie, na które można nagrać. I tutaj chciałbym porozmawiać, parę, parę słów powiedzieć na ten temat, jak wykorzystać takie urządzenia do tego, aby zarejestrować to spotkanie i wspomóc w ten sposób naszą ideę. Na początek nie będę może zaczynał od jakichś wielkich wypowiedzi na temat sprzętu, który jest, krótko mówiąc, sprzętem profesjonalnym. Rozpocznijmy może od najprostszej sytuacji. No jest student sobie, powiedzmy, do jego miejscowości przyjeżdża osoba, którą warto byłoby, której spotkanie warto byłoby zarejestrować. No i chłopak ów stwierdza, no chciałbym coś takiego zrobić, chciałbym przeprowadzić transmisję. Nie mam kamery, nie mam laptopa, ale mam telefon komórkowy. W chwili obecnej praktycznie każda taka komóreczka jest wyposażona w kamerę i możliwość filmowania. Wiadomo, są lepsze sprzęty, są gorsze. Skupmy się jednak na tym, co zrobić, aby przeprowadzić do nas transmisję na żywo. Otóż okazuje się, że taki telefon w zupełności wystarczy. To jest telefon firmy Samsung z serii Galaxy. Malutki telefon, że tak powiem kobiecy. Ma w sobie system Android, Android dwa, chyba tam trzydzieści cztery z tego co pamiętam. Jest to już wystarczający sprzęt, żeby przeprowadzić nawet transmisję na żywo. Co zrobić, żeby taką transmisję móc zrealizować? No przede wszystkim <laughs> zaczynamy od tego, iż musimy wiedzieć, że takie spotkanie się odbędzie u nas na miejscu i warto byłoby skontaktować się z, z osobą, która w tym miejscu to spotkanie realizuje. Dlatego, że mamy dwie drogi możliwości transmitowania. Albo będziemy mieć dostęp do sieci bezprzewodowej Wi-Fi, jeżeli jest to powiedzmy jakiś lokal, gdzie właściciel taki, taką możliwość udostępnia w formie hotspota, czyli bez zabezpieczeń, albo z hasłem dla klientów, no to wtedy musimy po prostu taką osobę poprosić, zapytać się, czy nam to po prostu to połączenie hasło tutaj udostępni. Jeżeli już się umówimy na coś takiego, no to już jesteśmy w domu. Natomiast może być sytuacja, kiedy no, takiego hasła po prostu mieć nie będziemy, bądź po prostu <laughs> nie będzie tam internetu. No niestety, wtedy musimy z własnej kieszeni zainwestować parę groszy w kartę I tutaj zrobię reklamę w firmie Orange, ale powiem szczerze, że to jest najlepsze rozwiązanie, zakup takiej karty na, nawet na poczcie, bo widziałem ostatnio na Poczcie Polskiej również są takie karty sprzedawane. To się nazywa Orange Free lub Freedom, już w tej chwili dokładnie nie pamiętam. I jest to dwadzieścia gigabajtów za dwadzieścia złotych. Przepraszam, nie, to jest to dziesięć, dziesięć gigabajtów, nie. Jest kilka rodzajów, jak widać, takich kart. Można je też nabyć poprzez Allegro. Karta w cenie dwudziestu złotych to jest jeden gigabajt danych. Z tego co pamiętam, czterdzieści, około czterdzieści złotych kosztuje sześć gigabajtów i to jest aż dwa lata do wykorzystania. Ten jeden gigabajt jest przez rok ważny. Natomiast jest jeszcze jakaś tam opcja trzynaście giga, ale to już jest coś, coś, coś dużo droższego. W każdym razie za dwie dychy możemy, czyli tak powiedzmy, no jedziemy, jedziemy na spotkanie, mamy wypić parę piw, no to nie pijemy piw, tylko realizujemy transmisję, tak? I w tej cenie mniej więcej dwudziestu złotych kupimy taką kartę, gdzie będziemy mogli z niej korzystać również jako karty telefonicznej prepaidowej, czyli takiej przed, przedpłacanej. A oprócz tego mamy jeden giga. I powiem Wam tak, w przypadku telefonu komórkowego, który dysponuje no, już w tej chwili taką dosyć dobrą, do, dobrym transferem danych, to taka karta wystarczy nam nawet na sześć transmisji. Możemy ją przez rok, przez rok użyć, takich dwugodzinnych mniej więcej. To zależy jeszcze od ustawień, ustawień programu, od tego, w jakim miejscu się dany lokal znajduje, czy, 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 czy sala, bo musimy też zwrócić uwagę, gdzie będziemy ustawieni, bo po prostu niektóre funkcje tej lepszej sieci trzy G czy cztery G już w tej chwili nazywanej działają tylko i wyłącznie na zewnątrz, no albo stojąc przy oknie. Dlatego będziemy musieli się odpowiednio ulokować. I co nam więcej jest potrzebne? No już wiemy, że na przykład mamy dostęp do Wi-Fi albo mamy taką kartę. To jest praktycznie autokonfigurowalne, także bezproblemowo można sobie, można sobie to ustawić w telefonie. Oczywiście no musi to być telefon, który nie ma SIM-locka albo sieci Orange w tym przypadku, ale jest bardzo dużo też innych, innych tego typu kart u innych operatorów, także jeżeli ktoś z Was ma zamiar poświęcić te parę złotych i się poświęcić, żeby już dla nas taką transmisję zrealizować, to poradzi sobie, myślę, w internecie, oglądając internet na kartę, różne oferty, można to porównać. No ja akurat korzystam z tej, bo, bo uznałem ją za najtańszą. Kupiłem sobie taką, która jest ważna przez ponad dwa lata i no już trochę filmów porobiłem tym telefonem, które były bezpośrednio transmitowane do internetu, nawet tak tylko dla testów, i powiem, że po zrobieniu około dwóch godzin to mi to może zjadło trzy procent tego, co było na wstępie, przy takiej średniej jakości obrazu i dźwięku. Jesteśmy umówieni.
Co teraz? No, musi ktoś o tym wiedzieć z telewizji, że taka transmisja będzie, będzie przeprowadzona i dobrze byłoby dzień wcześniej yy, po prostu się z kimś z, z telewizji skontaktować. A z kim, jak nie z Tomaszem? Jego numer ciągle jest widoczny na pasku, mam nadzieję, że w tej chwili akurat też. Jeżeli, jeżeli nie macie już z kim, bo wiadomo, mailem, no to może ktoś nie odebrać od razu, od razu takiej wiadomości, a halo, robię transmisję. Najlepiej zadzwonić do Tomasza, dzwonimy sobie do Tomasza, tam podane na pasku, numer jest tik, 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 tik. Halo, jestem Jan Nowak, dzień dobry panie Tomaszu. Chciałbym zrealizować taką transmisję dla państwa ze spotkania. Z jakiego spotkania? A, no, ze spotkania z Januszem Korwinem-Mikke. Przyjechał tutaj do naszej miejscowości, do Wąchocka przyjechał i tak planuję, żeby przeprowadzić dla was transmisję na żywo. Korwin-Mikke? No Korwin-Mikke będzie jutro, będzie na spotkaniu, ja się umówiłem tutaj w lokalu, mam dostęp do Wi-Fi, ale jeżeli nie będzie dobry, no to mam też kartę kupioną, gdzie będę mógł po prostu transmitować dźwięk i obraz, obraz i byśmy na żywo taką transmisję zrobili. Na żywo? Nie dasz rady. No dam radę. Dlaczego miałbym nie dać rady? Obejrzałem sobie tutaj taki pierwszą część poradnika pana eeetam i, i tutaj jest wszystko powiedziane, jak to trzeba zrobić. Także jestem gotowy, jutro będę na spotkaniu pół godziny wcześniej, żebyśmy sobie tutaj zgrali transmisję, czy nam wychodzi. A, pana eeetam, instruktaż, no dobra, no to jak już tak, to to świetnie, to, to, to zrobimy. No, no i umawiamy się, umawiamy się z Tomaszem, on tam wszystko będzie wiedział, techniczne sprawy omówimy. I teraz tak, załóżmy, że już ta kwestia jest uzgodniona, czyli jutro jest spotkanie, mamy telefon, mamy dostęp do internetu, umówiliśmy się z Tomkiem, że o tej godzinie będzie, będziecie mogli się dzwonić, wypróbować najlepiej pół godziny wcześniej w tym, w tym lokalu po prostu być, czy piętnaście minut chociażby, żeby zobaczyć, jaka ta, jakie tam jest połączenie, jaki jest zasięg, jeżeli będziemy korzystać z karty telefonicznej. I teraz kwestia, jak ten obraz i dźwięk przekazać. No więc mamy parę opcji. Jeżeli ktoś dysponuje lepszym telefonem niż ja, no to jest akurat wersja mini Samsunga, która ma, jak widać, tylko kamerę tylną. No to niestety, ale, ale mamy troszeczkę ograniczone możliwości, bo większość komunikatorów mobilnych typu Skype, typu oovoo na przykład, mają tylko opcję obsługi kamery frontowej. No przynajmniej mi się nie udało, nie jestem na tyle zdolny widocznie, żeby uruchomić tylną kamerę. I mamy możliwość skorzystania jedynie z opcji przedniej kamery.
Jeżeli taką przednią kamerę mamy, czyli mamy telefon z kamerami z dwóch stron, to nie ma problemu. Może, możemy się z Tomaszem wymienić danymi i naszego konta, czy ewentualnie ściągnąć Skype'a, ściągnąć oovoo na komórkę, jest w Android Market. Ja mówię cały czas o Androidzie, oczywiście jest dużo wersji na inne systemy. Jeżeli macie na przykład, to nie wiem, Symbiana, Windows Mobile czy coś takiego, no to oczywiście sobie ściągacie odpowiednią wersję do odpowiedniego telefonu. I możemy taką transmisję wtedy przeprowadzić, mając sprawdzoną opcję, że działa ta kamerka. Można sobie sprawdzić, możemy sobie taką transmisję przeprowadzić na żywo właśnie przy pomocy komunikatora internetowego. Jak mówię, najbardziej popularne no oovoo jest i, i Skype. Jest jeden, który obsługuje tylną kamerę również, się nazywa Fringe. Niestety problem będzie tutaj z przekazaniem tego dźwięku i obrazu, z tego względu, że Fringe'a nie ma, nie ma na, przynajmniej do tej pory nie, nie zauważyłem w wersji na komputery stacjonarne. Stąd też no, w studiu nikt nie będzie w stanie prze, przetransmitować tego obrazu, będzie też miał na komórce, no chyba żeby kamerę przed tym postawił, ale to nie będzie na pewno yy, nawet kiepskiej jakości, to będzie fatalnej jakości, dlatego zostawiamy Fringe'a, bierzemy Skype'a, bierzemy oovoo, mamy przednią kamerkę, możemy filmować, najprostsza sprawa. Co jednak, jeżeli mamy telefon tańszy, no taki dla biedoty, taki jak ja, czyli, czyli taki właśnie z kamerką tylko i wyłącznie tylną. Otóż proponuję, <clears throat> proponuję zrobić rzecz, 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 rzecz taką. Jest wśród serwisów internetowych oferujących live streaming kilka serwisów, które mają właśnie, mają właśnie oprogramowanie, które umożliwia nadawanie bezpośrednio z komórki. Co więcej, to oprogramowanie daje lepszą jakość obrazu i dźwięku niż komunikatory. Więc nawet dla tych, którzy w pierwszej wersji chcieli skorzystać najłatwiejszej z komunikatora, bo powiedzmy, że już mają zainstalowany i nie chce im się tam chodzić po internecie, biegać, jest możliwość zainstalowania aplikacji. Ja tutaj polecam taki serwis, który jest, nazywa się Bambuster czy Bambuster, no różnie to można czytać, bambuster kropka com. Powiedzmy jak, jak, jak czyta się po polsku, bambuster kropka com. To jest serwis internetowy, który ma moim zdaniem najlepszą, jeśli chodzi o jakość przekazu obrazu, aplikację na właśnie telefony mobilne. Tam jest wśród nich bardzo dużo modeli, nie tylko z Androidem właśnie. I drugi taki serwis Justin T V. Ja go jeszcze nie testowałem, ponieważ okazało się, że aplikacja po prostu na moim telefonie się zawiesza. <clears throat> Dlatego polecam, dlatego polecam Bambustera, bo jest po prostu już przeze mnie przetestowany.
Natomiast no, musimy zrobić dodatkowy krok, założyć sobie darmowe konto na tym serwisie. I teraz może pokażę, jak to się, jak to się odbywa. Założymy sobie takie konto testowe, gdzie będziemy mieć możliwość pobrania aplikacji. To można na różne sposoby później wykorzystać. W następnej części programu ja przedstawię, jak potem ten serwis wykorzystać, jeżeli mielibyśmy i komórkę z Androidem i tak zwanym routerem sieci Wi-Fi i laptopa, bo tam jest również aplikacja, która pozwala w bardzo prosty sposób, ja nawet w tej chwili nagrywam na tej aplikacji ten materiał, w bardzo prosty sposób możemy taki materiał sobie przekazać z laptopa właśnie przez kamerę internetową. No ale to będzie opcja dla tych, którzy są troszeczkę bardziej zamożni i oprócz tego telefonu, ewentualnie karty, karty Wi-Fi do, do, do laptopa, ewentualnie laptopa z Wi-Fi, bo jest to dzisiaj już standard, posiadają również kamerkę internetową. Najlepiej nie taką laptopową oczywiście, bo, bo z takiej to trzeba będzie z tym laptopem biegać, przesuwać go i to nie będzie zbyt wygodne. Taką zwykłą jakąś kamerkę za dwadzieścia nawet złotych, czy trzydzieści, czy trochę lepszą za osiemdziesiąt, bo ta już daje możliwość H D i po prostu przekazać transmisję za pomocą komórki. Ale zostawmy teraz ten temat. Wchodzimy w takim razie do internetu na serwis Bambuser i spróbuję pokazać bardzo szybko, jak założyć tutaj konto i jak skonfigurować, żeby, jak pobrać program, żeby tutaj można było go wykorzystać do transmisji właśnie z mobilnego urządzenia, które posiadacie i mam nadzieję macie chęć je wykorzystać w szczytnym celu.